Cześć, pochorowałem się niestety i przez to poniekąd postradałem głos. Ale nie ma tego złego, bo to dobra okazja, żeby pobawić się czymś, z czym chciałem się poznać od jakiegoś czasu, mianowicie klonowanie głosu. Zatem to, co słyszycie, to konwersja tekstu na mowę w oparciu o rozwiązania z Eleven Labs. Zatem dzisiaj spróbujemy tak nieco inaczej, tak spoza kadru, posiłkując się taką właśnie technologią. Zapraszam i zaczynamy. Mam okazję mieć u siebie zegarek mojego znajomego. Zegarek, który znam z jego kolekcji od zawsze. To znaczy był on tam w tej kolekcji i zawsze jakoś tak przykuwał moją uwagę. A teraz mam okazję bliżej mu się przyjrzeć. I to w sumie całkiem fajna okazja, żeby się nieco pochylić nad tematem zegarków vintage, a raczej mojego na nie patrzenia. Po pierwsze, nie jestem znawcą zegarków historycznych, nie mam do końca do tego smykałki, bo to ani chybi może być hobby samo w sobie. Drążenie historii danego modelu czy nawet egzemplarza, odnawianie czy przywracanie do stanu najwyższej możliwej oryginalności, cała podkategoria zegarkowej zabawy sama w sobie, ale to nie do końca dla mnie, tak przynajmniej na to patrzę. Mimo tego ten tutaj Ulysse Nardin, chronograf pochodzący, jak myślę, z lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku, nieco mnie kusi na zdecydowanie się na podjęcie takiego, jak to się teraz często określa, projektu. Przejąć go od Sławka w ramach wymiany i zrobić dla niego miejsce w kolekcji jako eleganta, a przy tym skorzystać z możliwości liźnięcia tematu vintage, bo zostawiając nieco całe to rozważanie, to jest to po prostu bardzo ładny zegarek w takim super klimatycznym stylu, który, który mam wrażenie, że bardzo mi pasuje. Zresztą mając go dzisiaj na ręce, właśnie takie komentarze usłyszałem od kilku osób. To nieco pokręcone, bo ja mam takie fazy i właściwie w tej mojej kolekcji to już nie znajduję żadnej jednoznacznej myśli przewodniej. Mam mikro i makro, małe i duże, nowe i no właśnie stare. Tych starych mam niewiele, bo powiedzmy, że trzy, a do zdjęcia z tym Ulysse Nardin dołożyłem jeszcze King Seiko. Co ciekawe, w tym zestawieniu między dwoma, z naszej perspektywy vintage, zegarkami jest całkiem niemała delta czasoprzestrzeni, bo Ulysse Nardin to lata tysiąc dziewięćset pięćdziesiąte, może nawet późne czterdzieste, a King Seiko to raczej późniejsze siedemdziesiąte ubiegłego wieku, czyli powiedzmy, że trzydzieści pięć lat różnicy. Co stawia całe rozważania zegarków vintage w całkiem ciekawej perspektywie, bo czy można je wszystkie ładować do tej samej kategorii przy takich różnicach w wieku? Myślę, że mniejsza z tym z perspektywy tych rozważań, to co mnie korci, to zastąpienie w kolekcji K S-a tym U N-em i podrążenie nieco jego historii, oryginalności i tak dalej. Takie wybranie się w swoistą podróż.
Bo jest dla mnie nieco fascynujące i budujące noszenie na ręce działającego zegarka mającego na mostku, no bo nie ma on karku, już prawie osiemdziesiąt lat walki z czasem. Myślę sobie, że ja bardzo bym się cieszył, gdyby dane mi było w dziewiątej dekadzie życia być w takiej formie. A teraz, cóż, popatrzmy sobie kilka chwil na tego, chcieć czy nie, zegarkowego dziadka, bo jest tutaj według mnie na czym oko zawiesić. A i na ręce przez ostatnie dwa czy tam trzy dni czułem się z nim jakoś tak dobrze. Może nawet nieco wyjątkowo. Zobaczę, co z tego finalnie wyniknie. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję. Cześć i do zobaczenia.